W zadaniu szóstym chcemy znaleźć iloczyn i iloraz pewnych notacji wykładniczych. Co to znaczy iloczyn? To jest wynik mnożenia, a iloraz to wynik dzielenia. Mamy jakąś liczbę a, już ona jest w notacji dwa przecinek cztery razy dziesięć do potęgi piętnastej i mamy pewną liczbę b, to jest dwa razy dziesięć do potęgi siódmej, czyli również mamy to w notacji wykładniczej. Chcemy znaleźć ich iloczyn, czyli mnożenie. To sobie zapiszmy. A razy b to się równa. No przepiszmy te liczby dwa przecinek cztery razy dziesięć do potęgi piętnastej razy dwa razy dziesięć do potęgi siódmej. Czyli tak, to jest całe moje b, to jest całe moje a. Nie muszę dawać nawiasów. Dlaczego? Ponieważ mnożenie jest naprzemienne, więc tutaj nie ma żadnej różnicy. I teraz to sobie obliczymy. To się równa. No, należy sobie te liczby wymnożyć. Najpierw które? Czyli weźmiemy sobie kolorek zielony. Tę liczbę z tą. To ile będzie? To będzie cztery przecinek osiem. cztery i osiem dziesiątych razy dziesięć. Mamy tutaj i tutaj tę samą podstawę. Wykładniki będziemy sobie dodawać, bo mamy mnożenie, czyli będzie dziesięć do potęgi dwudziestej drugiej, więc ten wykładnik sobie dopisuję dwadzieścia dwa. I mamy policzony iloczyn. To teraz innym kolorem policzymy sobie iloraz takiego, takich wyrażeń. Czyli to jest a przez b, bo kreska ułamkowa to inaczej dzielenie. Czyli teraz a dwa przecinek cztery razy dziesięć do piętnastej przez dwa razy dziesięć do potęgi siódmej. To się równa. Teraz sobie te liczby skrócimy. dwa przecinek cztery podzielić na dwa, czyli podzielić tak jakby na pół. To znaczy będzie jeden i dwie dziesiąte razy dziesięć, do której potęgi, czyli teraz patrzymy sobie na te dziesiątki. My wykładniki przy dzieleniu odejmujemy piętnaście minus siedem, to jest osiem, czyli jeden i dwie dziesiąte razy dziesięć do potęgi ósmej. I jeszcze mamy następne podpunkty w kolejnych odcinkach.